A więc siemandero, moi drodzy, witam Was w kolejnym tygodniu z życia dealera lub dniu. Zrobiliśmy kolejny dopasiony projekt yy, dla straży, tym razem dla druhów z Państwowej Straży Pożarnej Gmina Jaworzno, miejscowość Jawor, tam pod Legnicą, na dole jeszcze na mapce. Yy, sześćset dwadzieścia pięć. W zasadzie wydaje mi się, że jest to w sumie chyba najbardziej wypasiony projekt yy, dla straży, jaki zrobiliśmy. sześćset dwadzieścia pięć, która docelowo przyjechała w kolorze grey, została przemalowana na czerwony strażacki kolor w stylu Ferrari. Haha. Jeszcze doposażamy taką drugą dla miejscowej tutaj O S P w Straszydlu. Też będzie gotowa już za kilka dni, natomiast tam projekt był robiony tak, że quad nie był przemalowywany, bo też był w innym kolorze, tylko został oklejony. Także porównacie sobie, co wam się bardziej podoba, czy przemalowanie, czy oklejenie. A tam jedzie klient po tą właśnie pięćset dwadzieścia czarną, którą sobie odbiera z puszkiem, także wracam do was zaraz. I jeszcze opowiem wam troszeczkę o tym wariacie. A więc wracamy, klient sobie kładziora odebrał, pojechał sobie, tak jak wspominałem, to jest sprzęcior malowany. Generalnie pierwszy raz malowaliśmy quada. Wyszło to mega kozacko moim zdaniem. Zaraz wam teraz opowiem o tym wyposażeniu dodatkowym. Tu był fajny budżet na quada. Także po kolei, moi drodzy. Oświetlenie sygnalizacyjne sześć razy, sześć razy, sześć razy strobo, niebieskie. Tu jeszcze dokleiliśmy takie ostrzegawcze elementy odblaskowe, żeby druhowie byli widoczni z dziesięciu kilometrów. <laughs> Tutaj zastosowaliśmy pierwszy raz taki patent, bo tych generatorów dźwięku jest na rynku kilka, które są montowane w kładziorach. Tu mamy jeszcze przycisk do zmiany trybu świecenia.
Są y, dwa tryby, w zupełności wystarczy. Tych genera- generatorów jest kilka. Ostatnio montowaliśmy tutaj taki na kierownicę z dwoma y, głośnikami. One jakoś średnio mnie, powiem szczerze, przekonują. Tutaj mamy mega fajny generator y, dźwięku z gruchą, y, z jednym głośnikiem, gdzie możemy sobie jeszcze regulować głośność. Ten jeden głośnik i tak daje głośniej niż te dwa w tamtym. Y, jedynym minusem tego generatora jest to, że on no nie bardzo jest wodoodporny. Dlatego zastosowaliśmy tu taką skrzyneczkę sto procent wodoodporną, gdzie y, mogą sobie panowie y, to szybko otworzyć. Jak wyjeżdżają na akcję, włączyć lampy, włączyć I O I O. Kładzior, nie bój się. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, y, nie będziemy psów straszyć i ludzi na wsi. E, także moi drodzy, tak to sobie y, wymyśliliśmy, że tak zrobimy. Jest to temat y, dość szybki, bo mówię, mamy sto procent hermetyczną skrzynkę. Y, jak sobie wyjeżdżają, otwierają sobie, włączają sobie sygnały, y, mogą sobie to zamykać, albo nawet nie muszą sobie tego zamykać, wystarczy to tak sobie y, przymknąć troszeczkę, bo podczas jazdy i tak to się nie otworzy, bo zawsze jedziemy do przodu, no to mówię, tutaj się jakby nic nie stanie, nawet jak sobie tak przymkniemy, a podczas jazdy strażak i tak nie będzie raczej tutaj nic kręcił, w razie czego może się zatrzymać, ewentualnie sobie zmienić ten ton. Jest ich tutaj no kilka, nie? Tutaj mamy jeszcze sterowanie do tych stroboskopów <clears throat> niebieskich. Pyk, włączamy sobie. Tutaj jest jeszcze jeden przycisk, jakbyśmy chcieli sobie domontować jakąś dodatkową lampę. Tutaj tej lampy nie ma. Jest grucha, jest jeszcze mocowanie na gruchę, ale to już sobie strażaki zamontują albo i nie, tak jak będą sobie gdzieś tam uważać. Można ją dać tutaj. No jest kilka jakby opcji. Pstrykamy, cyk, damy I O I O. Robimy sobie tylko tak, cyk i jedziemy dalej. Zatrzymujemy się w razie czego, robimy tylko jeden ruch ręki, cyk i sobie tutaj coś kombinujemy. On jest najlepszej jakości moim zdaniem z tych takich strażackich tematów. Włączę wam jeszcze te światło, żeby one sobie tutaj pstrykały. Ma fajną gruchę, ma fajny głośnik. Także moi drodzy, tak, generator, wiadomo, oświetlenie ostrzegawcze. Tutaj jeszcze zastosowaliśmy im z przodu lampę Osrama razem z dodatkowymi szperaczami bocznymi. Tutaj są dwa osobne przyciski do tego.
Świeci to całościowo tak, także w nocy będą mogli jeździć na najdalsze poszukiwania. Jeden przycisk steruje y, wszystkimi trzema przednimi światłami. Tutaj mamy jeszcze lampę cofania, taką w wersji slim. Y, także też będą sobie mogli doświetlać pole pracy z tyłu. Yy, standardowo manetki grzane, no bo to jest raczej podstawa, to i tak mówię, dajemy teraz wszędzie. Yy, kufer tylny, yy, który pomieści tutaj jakieś, wiadomo, kaski na akcję, yy, jakieś dodatkowe akcesoria, nie wiem, liny, rękawice, cokolwiek. Yy, zamontowaliśmy im jeszcze dodatkowy kanister pięciolitrowy. Spoko, że te kanistry w końcu yy, przyszły na polski rynek w kolorze czarnym, a nie tylko czerwone, bo mi się czerwone kanistry nigdy nie podobały. Czarny wygląda dużo, dużo fajniej. Dodatkowo jeszcze e, osłony aluminiowe H D P E na razie nam się skończyły, ale już zamówiliśmy, także tutaj musieliśmy niestety zamontować aluminiowe. Chociaż myślę, że dla strażaków aluminiowe będą ok. Bumper y, przedni, który będzie im chronił y, cały przód kładziora. Bumper tylny, który również będzie im chronił cały tył kładziora. Także tak to się generalnie w całości prezentuje. No i tak jak mówiłem, e, myślę, że to jest jeden z takich bardziej skomplikowanych projektów dla straży, który robiliśmy. E, mam nadzieję, że panowie będą sto procent zadowoleni ze sprzętu i jak zawsze oczywiście życzę im, żeby on się im nigdy nie przydał do niczego poza wożeniem dzieciaków na festynie. <laughs> Jest to sześćset dwadzieścia pięć, yy, przyszedł w nowych malowaniach, czyli ten green, który yy, się sprzedał momentalnie. Taki matowy green, military green, czy tam hunter green. A teraz zobaczcie sobie, jak wygląda quad, który jest oklejony z dedykowanym projektem. Tak, moi drodzy, wygląda kładzior dla chłopaków z O S P Straszydle. Yy, teraz możecie sobie jeden do jeden zobaczyć różnicę między pojazdem właśnie pomalowanym, przemalowanym, a oklejonym. Także wszystko jest kwestią gustu. Moim zdaniem obydwa i tak wyglądają kozacko. Tutaj też fajny, dopasiony projekt. Yy, ostatnio w ogóle przez ostatnie chyba trzy miesiące zrobiliśmy tych quadów dla straży sześć. Było tak: Giżycko, Jawor, yy, Jeleśnia, O S P Straszydle, Konopnica Już nie pamiętam, bo mi się to wszystko już myli. Także moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, czy bardziej podoba się wam quad pomalowany na krwisty czerwony kolor, czy oklejony według projektu. Oklejali to chłopaki z Tyczyna, Motostickers, Motostickers. Także spoko. Generalnie fajnie, wiecie, oklejenie ma to do siebie, że wszystko jest sklejone z takich jakby według szablonu. Także tutaj widać te wszystkie, nie można tego nazwać łączeniami, tylko to jest właśnie normalne, że wycina się według projektu, który jest, żeby te folie nie miały aż takich jakby tych yy, przekomarzeń, <laughs> bo quady mają tak duże przetłoczenia, że tutaj to by po prostu no nie, nie, nie wyrobiłoby to, panie. Co się drzesz? E, także moi drodzy, co? E, dużo kładziorów. Kładzior! Luna! E, apeluję o spokój. Nie, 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 nie. Także moi drodzy, teraz pokrótce opowiem wam o wyposażeniu quada. Standardowo wyposażony jest w sygnały dźwiękowo-świetlne, czyli I O I O. Tutaj sobie chłopaki włączą e, sygnał świetlny, tak samo dokładnie jak w quadzie, który widzieliście jeszcze przed chwilą. Tutaj jeszcze mają chłopaki dodatkowo zamontowanego kogucika. E, oświetlenie ma dwa tryby, w zupełności wystarczające, w zasadzie to wystarczy tylko jeden, no ale tam jakiś taki o bajerek. Tutaj mają taki sterownik, bo e, taki chcieli. Tu włączają sobie oświetlenie ostrzegawcze, tutaj włączają sobie I O I O. Dwa tryby z takim pipczykiem. Jezu, na całą wieś będzie słychać zaraz. E, dodatkowo jeszcze mają bumpery. To jest w sumie bardzo podobny quad, bardzo podobna sześć dwa pięć do tej, e, która stała przedtem tam i widzieliście, do tej malowanej. Też ma bumper tył, bumper przód, oświetlenie dodatkowe, lampa cofania, bardzo fajnie tutaj wkomponowana. Nie dawaliśmy tej dużej, bo by brzydko wyglądała, przeszkadzałaby tutaj, tutaj by wyglądała śmiesznie, także to jest mega sztos, taki L E D w formie slim. Yy, bumper przód i tak samo jak w tamtym quadzie, yy, szperacze, L E D Osram, mega fajny L E D, świeci mega dobrze, przede wszystkim świeci bardzo stabilnie i świeci zawsze. <laughs> Moi drodzy, yy, dwa głośniczki, bo do tego zestawu podchodzą właśnie dwa głośniczki. Tu jest jeszcze wejście na mikrofon. Z dodatkowych takich rzeczy, których na przykład nie miał tamten quad. Tutaj jeszcze chłopaki przywieźli nam takiego Jinxa do zamontowania. To jest do podtrzymania ładowania, a w sensie do ładowania akumulatora. Tutaj jeszcze mają takie radio.
O, antenka do tego właśnie radia. Ona jest oczywiście bardzo szybko chowana, także z tym nie ma jakby najmniejszego problemu. E, radio mają zamontowane tutaj. Nie mam pojęcia, co to za radio, nie mam pojęcia do czego, ale jest super, super ładnie wygląda, chytera. E, tu mają w razie czego gruchę do tego radia i ją sobie oczywiście mogą schować e, tutaj w kufrze, a jak chcą mieć na wierzchu gdzieś tam na akcji, to sobie ją tutaj cykną. Zamykamy kuferek i co? E, tu mają jeszcze takie numery operacyjne naklejone przez chłopaków też właśnie z Motostickers. Także moi drodzy, kładziory dla straży jak najbardziej możecie sobie jeszcze pooglądać tutaj, jak to jest wszystko oklejone, tak bardziej w detalach. Tutaj mają jeszcze taką tubę hermetyczną na dokumenty, można sobie zawsze coś włożyć. E, takie tam bajerki. Zapraszamy jeszcze po kładziory. Jeszcze troszeczkę mamy dostępnych bardziej od ręki lub bardziej mniej. Lecę, bo klienci już jadą, kolejni pokładziory. Także teraz jest właśnie taki kurczę czas. Musiałem przedtem szybko kończyć, bo jeszcze klienci przyjeżdżają codziennie. Tu mamy, moi drodzy, jeszcze wyjątkowo bardzo limitowaną serię, czyli X C, pomarańczowa i szara. Dostępne od ręki na chwilę obecną pięćdziesiąt jeden dziewięćset, także to jest sztos cena. Tu mamy jeszcze wózeczek taki, ale to nieważne. Jeszcze pięćset dwadzieścia, to są już ostatnie sztuki na ten rok. pięćset dwadzieścia, nowy model, czerwona, już też gotowa, przygotowana dla klienta. Mamy jeszcze chyba dwie sztuki takie czerwone ze wspomaganiem. I cały czas pamiętajcie, że jest wyprzedaż na model pięćset dwadzieścia nowej, nowej bez wspomagania, tej czarnej. Eee, Kładzik sobie czeka, zaraz strażaki przyjadą. Eee, nasza bojowa sześć dwa pięć do oddania w tym wyposażeniu za czterdzieści pięć tysięcy. Dodatków ma za dwadzieścia koła, jest mega dopasiona. Eee, dobra, moi drodzy, ja się z wami już teraz na spokojnie żegnam z Lubeni. Stopniał śnieg, jest błotniście. Eee, oj tyle. Jak jest błotniście, to jest smutno i jest ponuro, ale nieważne. Trzymajcie się, siemandero. Pieski, idziemy zaraz do domu. No.